Ale gorąco, moi drodzy, ale upały. Gorąco jak w piekle. czterdzieści stopni, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Jestem... Uff, idę w tym upale do pracy. Gorąco jak fiks. Gorąco jak w piekle. Ach. Straszny, straszny upał. Nie wiem, czy u was też tak gorąco. Szkoda, że mi to malowanie wczoraj zepsuło tam na samym dole, ten deszcz, który generalnie spadł z jednej chmury pomiędzy jednym wielkim gorącem a drugim. Trudno. Fuh. Ostatni tydzień w pracy. Ostatni, ostatnie pięć dni. Więc wybrałem się w przerwie obiadowej. Zjadłem obiad. Co? To jakieś kurczaki latają. Zjadłem tutaj obiad, wybrałem się na spacer w tym gorącu, na lody, ale jak doszedłem do marketu, to zamiast lodów sok kupiłem pomarańczowy, bo taki gorąco. Myślę, schłodzę się kwaśnym sokiem zamiast jedzenia słodkich lodów. Więc, więc tak. Więc kupiłem butlę soku pomarańczowego. Będę się kwasił w takim gorącu. Nie wiem, jak wy sobie radzicie z tym gorącem, ale ja sobie nie radzę. Teraz samo południe, kurde, czterdzieści stopni, także jest masakra. I teraz tajfun nadchodzi, ale ma być też takie gorąco, plus ma lać deszcz, więc dopiero po tam, po tajfunie jak przejdzie, to się trochę pewno ochłodzi, jak zwykle. I zachmura, ale generalnie niezły hardcore, więc ciężko sobie radzić. Generalnie cały mokry jestem. Uff. Będę się musiał gdzieś wysuszyć w klimatyzowanym pomieszczeniu.
<clears throat> Dojrzewają tutaj owoce. Ktoś ma fajne drzewo owoców, które się nazywają oczy smoka. Tak wyglądają oczy smoka. Jak liczi, tylko że są takie mniejsze i mają zieloną skorupę. A liczi są takie czerwone i bardziej takie kwaśne, ożywcze, a te są takie longyan. Oczy smoka są takie bardzo, bardzo słodkie. No a tutaj rosną jack, jackfruity, proszę bardzo. Patrzcie, ile ich jest. Ale rosną. Kurde, ale gorąco, ja nie mogę. Nie wiem, jak wy sobie radzicie z takim gorącem, ale ja sobie nie radzę. Zaraz tutaj gdzieś, jak dojdę do pracy, to zaraz gdzieś tutaj spocznę w klimatyzowanej salce. Usiądę. O, mango przejrzałe. Spadają. Kosz na śmieci ktoś zostawił. Przejrzałe mango spadają. Dzisiaj jak wrócę, dzisiaj jak wrócę, to mam w planach drzewo, gałęzie podciąć z przodu domu. Podciąć gałęzie przy drzewie z przodu domu, żeby tam odsłonić i żeby mniej spadało na auto tych liści. Więc trzeba przycinać, bo rosną jak szalone. Natura tutaj jest bardzo agresywna, że tak powiem. Natura tutaj na południu Chin jest i pogoda jest generalnie mega agresywna, mega ekstremalna. Tajfuny, mega gorąco, wielka wilgotność. Kurde, ciężko się żyje.
Przejrzałem mango. Patrzcie, jak pospadały. Jakie wielgaśne. A są jeszcze jakieś na drzewach niektóre. Więc tak jak mówię, no nie wiem jak wy sobie radzicie, ale ja sobie nie radzę. Widziałem ostatnio tam w Londynie jakiś vloger z Polski. Że widziałem, że zarabia na YouTubie zamiast chodzić do pracy, bo więcej może zarobić. Więcej zarabia, <laughs> więcej zarabia na mówieniu o chodzeniu do pracy niż na samym chodzeniu do pracy. Więc ciekawa historia. <laughs> Ciekawa historia. A tutaj ktoś na skuterze sobie. Dochodzę właśnie do pracy. Ostatni tydzień w tej szkole. Całe szczęście. Bo ta szkoła jest generalnie jak, <laughs> jak Akademia Wojskowa, słuchajcie. Ale to może kiedyś wam opowiem o tym więcej, jak już nie będzie mnie kontrakt obowiązywał. Mała Akademia Wojskowa. Dla tutaj dzieci starych, lokalnych bogaczy. Dobra, zaraz coś nagram więcej, jak wejdę. Starzy kantończycy tutaj z południa Chin to są generalnie bardzo przebiegli ludzie, którzy wiedzą, jak się w życiu ustawić i wykorzystać każdą sytuację. I wykorzystać każdą sytuację <laughs> do maksimum. Także nieźle, przebie- nieźle przebiegli są. Szanghajczycy też. Także najbardziej przebiegli ludzie w Chinach to są Szanghajczycy i tutaj starzy kantończycy z, ze starych dzielnic w Guangzhou. Także uważajcie. Uff, ale gorąco, moi drodzy. Jak w piekle. Jestem po pracy. Idę właśnie do samochodu. Dobrze mam klimę dobrze działającą w aucie, bo normalnie można się upiec na można się upiec na grillowanego kurczaka. Patrzcie, jaką mam na ręce wysypkę, alergię albo od potu, albo od słońca. Muszę, muszę w cieniu gdzieś tutaj się teraz chować. A jeszcze jak wrócę do domu, to muszę drzewa obciąć z przodu przed tajfunem, No więc, kurde, nie było miejsca tutaj na parkingu przed szkołą. Musiałem zaparkować trochę dalej. Ale mi gorąco w szyję. Aaaa! Ale mi gorąco w szyję. Czekajcie, w fryz poprawię. No i ten. Czekajcie, gdzie tutaj stoi auto? Gdzie zaparkowałem? Gdzie zaparkowałem? Chyba jeszcze jedno. Chyba jeszcze jedna uliczka, jeszcze jedno drzewo. O kurde, ale świeci teraz na samochód słońce. Trzeba chodzić od jednego cienia do drugiego, więc nie ma lekko, nie ma lekko, moi drodzy. Także, dobra, czekajcie. Otworzę sobie tutaj, otworzę sobie tutaj samochód. Dobra. I wracamy, wracamy do domu. O, pff, ale paruwa w środku, kurde. A! Fu. Ale gorąco. Fu. Ale gorąco. Czekajcie, wywietrzę. Wywietrzę te gorąca. Fu. O. Masakra. No, także straszny gorąc, trzeba się chłodzić. Nawet An, An teraz nie wychodzi za bardzo na zewnątrz, bo gorąco. Kurde, cały mokry jestem. Wszystko mokre. Spodnie mokre. Spodnie mokre, wszystko mokre. Dobra. Wracam do domu. Do zobaczenia za chwilę. Może coś nagram, jak będę obcinał gałęzie w tym gorącu. Będę obcinał komary. Trzymajcie się. Cześć, pa, pa, pa. O, tutaj dziewczyny widzę w ogrodzie. Tutaj dziewczyny w ogrodzie szaleją. Przycinaliśmy z Xinpei dzisiaj drzewa i tutaj różne te. Przycinaliśmy drzewa i różne tutaj rośliny, także tutaj głowę obcięliśmy trochę. Tutaj inne rzeczy. An, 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 An widzę tutaj grabi liście. Carry on, you are doing good job. Mhm, you are doing good job raking the leaves. No, także tutaj poprzycinane. Tu przycięte, tu przycięte wczoraj, tu przycięte.
That's fine, sweetie. Uh, you can take the brush, yes, you can try. On, on mówi, że woli, woli pozamiatać liście niż zgrebywać. Yes, go for it, try. No, także tutaj mega gorąco. Dobrze, tutaj mamy cień. O, dobrze, tutaj mamy cień. Generalnie rano mamy tutaj słońce, a po południu mamy cień w tym ogrodzie, także idealne, moi drodzy, idealne ustawienie domu. Wschodzi nam słońce i tutaj wpadają promienie do salonu, do pokoju kąpielowego przy ogrodzie, do jednej sypialni i do drugiej sypialni. Także rano mamy, zaczynamy dzień pełen słońca, a wieczorem właśnie mamy tutaj po południu już tak około trzeciej. Około trzeciej mamy tutaj właśnie, nie mamy słońca, tylko mamy piękny, piękny cień. No, także tak się tutaj prezentuje. Ściana się odsłoniła, więc niech to wszystko powysycha. Tutaj po bokach jeszcze będę musiał umyć. Po bokach będę musiał umyć i trawę mu-, będziemy musieli trawę będziemy musieli, e, pouzupełniać w niektórych miejscach. Tam, tutaj w rogu, tutaj w rogu, tam w rogu trochę ziemi przywiozł, przy, przywiozłem z ogrodu z przodu domu, a jeszcze pokażę wam, jak podciąłem to drzewo w końcu, jak wróciłem z pracy, to podciąłem drzewo, podciąłem drzewo, proszę bardzo, jak podciąłem drzewo tutaj, <laughs> haha. I miejsce parkingowe nam się odsłoniło generalnie, żeby nam tutaj, żeby nam tutaj też wszystko wyschło w tym ogrodzie z przodu domu, to proszę bardzo, drzewo tak podcięte. Wszystkie tutaj gałęzie, te, które były gałęzie, przeciąłem, tutaj przyciąłem, wszystko powycinałem. Także została sama korona, ona się generalnie będzie tutaj bardzo rozrastać za niedługo. Sąsiadka sprzedaje dom, dwa i pół miliona juanów, milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ten sąsiad sprzedaje dom, pięć milionów juanów, dwa i pół miliona złotych. Gdyby ktoś był zainteresowany, wielka willa. Był tu agent z jakąś klientką przedtem. Ja tutaj <laughs> obcinałem, ja tutaj obcinałem, skakałem tutaj, skakałem po tym płocie z nożycami tutaj do gałęzi obcinałem, a oni tutaj, tutaj dom oglądali, więc pytam się agenta, po ile, za ile sprzedaje. Agent mówi pięć milionów, więc Xinpei rano z sąsiadką rozmawiałam, mówi dwa i pół miliona juanów, więc nasz tutaj ten, który mamy też cena dwa miliony juanów już. Hi sweet. Go help mommy.
I'm tired.
You are tired? Oh, an, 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 an zmęczona.
Then come inside and have some rest. Tutaj guawę dziewczyny pozbierały. Będziemy robić kompot, kompot z guawy. Xinpei oczywiście nie gorąco. Xinpei wychowana na południu Chin, więc ludzie tutaj na południu Chin w takim gorącu chodzą. Chodzą generalnie w długich podkoszulkach i w długich koszulkach i w spodniach także. To jest standard. Yes, very good.
I want to wear this but I cannot wear by myself.
Yes. Okay, I will help you. A w lecie, a w zimie generalnie wszyscy z gołymi nogami. Come.
I I am wearing panty shorts.
Very good, you are wearing panties. Yes, excellent. When you go out, you need to wear panties. Otherwise, different animals can <laughs> crawl into, into your pigu. Dobra, buty założone. No, więc tak, moi drodzy, tak tutaj życie się toczy. Domy drożeją. Teraz był najlepszy czas na kupowanie domów. Wtedy, co my kupowaliśmy, najtaniej było. E, po półtorej miliona było parę domów, teraz już nie ma. Zostały dwa. Dwa tutaj na naszym osiedlu. Najtańsze, bo tam chyba ponad milion sześćset. Nasz ten teraz po tym, jak dodaliśmy trzecie piętro, to cena wzrosła dwa miliony juanów, więc o pięćset tysięcy juanów do góry, dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Po tutaj takim małym, drobnym remoncie, więc tak się sytuacja, tak się, tak sytuacja wygląda. Więc gdybyście chcieli taki malutki townhouse, jaki my mamy, tylko trzy piętra, dwa miliony. Sąsiadka ma trochę większy, z większym ogródkiem, dwa i pół miliona. Sąsiad ma taki wielki, tam chyba z trzysta metrów, trzysta czterysta metrów, cztery piętra, pięć milionów juanów, dwa i pół miliona złotych. Więc tak wyglądają, tak się ceny kształtują na dalekich przedmieściach miasta, a w centrum jest drogo. Huhu. Dobra, trzymajcie się, to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku planuję wam powiedzieć o tym, że <laughs> nie korzystam już z żadnych social, social media e, typu Facebook i Twitter, albo X, albo inne, e, inne te media społecznościowe. E, powiem wam <laughs> dlaczego i historię z Facebookiem. Dobra, trzymajcie się. Piu, pozdro.